Witam w kolejnym odcinku Akademii LIQUI MOLY. Dzisiaj pokażę Wam, jak w prosty sposób za pomocą środka Diesel Spulung można wyczyścić układ wtryskowy w samochodzie z silnikiem diesla. Produkt ten możemy zastosować na trzy sposoby. Pierwsze, najprostsze rozwiązanie to jest wlanie tego środka do zbiornika z paliwem. Druga opcja to wlanie tego środka do filtra paliwa. Natomiast trzecim rozwiązaniem jest możliwość podłączenia układu wtryskowego bezpośrednio z puszki. Czyszczenie układu wtryskowego za pomocą środka Diesel Spulung przynosi bardzo wymierne korzyści dla układu wtryskowego. Bez względu na to, czy mamy do czynienia z układem Common Rail, z pompą wtryskiwaczami, czy z pompą rotacyjną, efekty czyszczenia są zawsze podobne. Silnik po czyszczeniu powinien ciszej pracować, mniej dymić i oczywiście wtryskiwacze powinny mieć lepszą żywotność.
Pierwsza z możliwości czyszczenia układu wtryskowego to wlanie środka Diesel Spulung do zbiornika z paliwem. Jedno opakowanie wystarcza na maksymalnie 70 litrów oleju napędowego.
Drugą metodą oczyszczania układów wtryskowych jest możliwość zalania nowego filtra paliwa środkiem Diesel Spulung. Wcześniej trzeba sobie przygotować lejek, tak żeby można było w miarę bezpiecznie ten płyn wlać do filtra. Jeżeli płyn zostanie w puszce, resztę tego środka można wlać do zbiornika z paliwem. Filtr mam już napełniony, pozostaje go podłączyć tylko pod przewody.
Trzeci sposób czyszczenia układu wtryskowego to bezpośrednie uruchomienie silnika z puszki z produktem Diesel Spulung. Żeby przygotować silnik do czyszczenia, należy zamknąć obieg paliwa ze zbiornika. W tym celu zakładam przewód paliwowy na króciec zasilający oraz powrotny na filtrze paliwa. Następnie przygotowuję czyste przewody, tak aby podłączyć je do puszki z produktem. Trzeba pamiętać o założeniu filtra paliwa na przewody, które będziemy wykorzystywali do czyszczenia. Chodzi o to, aby wszelkie zanieczyszczenia mogły zatrzymywać się w założonym przez nas filtrze. Podczas czyszczenia dobrze jest co jakiś czas zwiększać obroty silnika. Chodzi o to, aby w pełni wyczyścić układ wtryskowy. Ponadto trzeba kontrolować poziom płynu w puszce, tak aby nie doprowadzić do zapowietrzenia układu wtryskowego.
Na pewno wielu z Was zastanawia się, w jaki sposób można sprawdzić działanie środka Diesel Spulung. Jest na to kilka sposobów. Pierwszy z nich to obserwowanie spalania samochodu. Po czyszczeniu to spalanie powinno się zmniejszyć. Drugim rozwiązaniem jest możliwość podłączenia się do testera diagnostycznego i sprawdzenia parametrów pracy układu wtryskowego. Trzecie rozwiązanie to porównanie, jak samochód dymi przed i po czyszczeniu. Po czyszczeniu każdy z tych parametrów powinien się poprawić.